Well, I said, I'm going after my woman. She's been running around with some other man.
Dzień dobry, cześć. W nowej oprawie, w nowej odsłonie. Sezon skorpioniczny dobiega końca. Ciekawa jestem, jak Wam przebiegł. Jak w przemyślenia, jak podróże transcendentalne. No dobrze. Um, promocja z okazji Black Friday. Minus trzydzieści procent od dzisiaj do przyszłego wtorku włącznie. Więc jak masz ochotę, to zapraszam. I przechodzimy do czytania On i Ona. Przechodzimy do czytania On i Ona. Zobaczymy, co tu u nich słychać, jak nastroje, w którym miejscu są między sobą. Hmm, wiadomo, za każdym razem powtarzam, są to energie męska, męska i żeńska. I na dobrą sprawę obie masz w środku, więc może to jest czytanie tylko o tobie. Kto wie, sam to ocenisz, sama to ocenisz, zobaczysz, jak to czujesz lub jak tego nie czujesz. Czytanie jest inspiracją do układania na własnych zasadach własnego życia. Pomaga rozpoznać i rozeznać się, w którym miejscu jestem, czy mi to odpowiada i w którą stronę idę. No dobra, no dobra. Po horyzont do słońca, w chmury, tam jak kto chce, co chce i po co chce. To już indywidualna sprawa. Zaczniemy chyba od jej energii, bo albo ona się tu tak trochę skrywa i ukrywa przed nim, trochę jest taka odsłonie, taka odkręcona trochę do niego, przeżywa swoje własne dlaczego i po co. Tak. Yy, dużo, dużo rozważała w ostatnim czasie. Dużo rozważała w ostatnim czasie, co zrobić z tym wszystkim, co jej się pokazywało w relacjach, w układach, jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy przychodzili do jej życia, o czym to było i jak się to pokazywało. I zauważyła, że cały czas gra z mężczyznami, którzy noszą maski. I to jest bardzo ciekawie pokazane w tej talii, ponieważ to była kwintesencja jej relacji, wygląda na to. Ona się dobrze bawi, ma odsłoniętą twarz, a obok jest mężczyzna, który ma maskę. I ten motyw pojawia mi się również na innych kartach. Są mężczyźni z maskami i kobiety z odsłoniętymi twarzami.
I jest tutaj próba zrozumienia, dlaczego tak się dzieje, co powoduje fakt, iż przychodzą do jej życia mężczyźni, którzy noszą maski, czyli nie mówią od razu na wstępie, jakie mają intencje, przychodzą po coś, dostają to coś i znikają. I ona zostaje z tym. Przez pewien czas pojawia się tu motyw, w którym ona myśli, że aby grać w te gry, aby grać w relacje partnerstwa, należy zakładać maski. Dostosować się, że partnerstwo to jest jakiś rodzaj formy gry, w którą należy um, gdzieś nauczyć się grać. I, i de facto w pewnym sensie to jest układ, który ma swoje zasady, to jest oczywiste. Natomiast grała w gry tych mężczyzn, którzy przychodzili do niej z maskami, którzy przychodzili do niej i nie odkrywali się w pełni co do tego, kim są. Zaczęła nosić również maski, takie, jak, takie z jakimi oni przychodzili. Ale ona nie czuła się w tym dobrze. Nie czuła się w tym dobrze. Czuła się w tym skulona. Czuła się bardzo dobrze w roli, w której nie nosi maski. Jest odsłonięta. Ale co się działo? Przychodzili, przylatywali drapieżcy, widzący otwarte, bezbronne, naiwne, miękkie. I te przemyślenia skłoniły ją do zastanowienia się nad tym, dlaczego ona zakłada maski stworzone i skrojone na wzór cudzej idei, cudzego pomysłu, zamiast stworzyć swoją własną maskę. Podeszła do tego zadania z uczuciem, ewidentnie, i stworzyła swoją własną maskę. Na bazie czego? Zaczęła rozpoznawać to, co jest jej potrzebne w życiu, czego pragnie, jakby się w tym czuła, co zaprasza. Świadomie, podświadomie. Jest tu bardzo duża samoanaliza co do tego, w którym miejscu się znajduje. I w związku z tym, co przywołuje. I powstała z tego, na bazie tej obserwacji, samoanalizy, przepiękna maska. Jej własna, indywidualna.
której mogła się przyjrzeć w lustrze i zobaczyć, co stworzyła, co wykreowała. I okazuje się, że jest to maska, która jest diabłem podszyta. Więc kto na nią reagował? Koneserzy diabelstwa, którzy noszą maski. Ale inne, nie te, które są odzwierciedleniem ich osobowości, tego kim są, tylko maski, które mają wywoływać efekt złudzenia. Dlaczego? Ponieważ energie diabelskie lubią iluzje. Ponieważ dlaczego? A robi to niesamowitą dopaminę w mózgu. To jest po prostu zwykłe uzależnienie. Łańcuch na nodze. I co ona postanowiła z tym zrobić? Stwierdziła, że przyjrzy się najpierw tym czynnikom zewnętrznym, czyli tym osobom, które przychodzą do jej życia, przyjrzy się faktom, czyli kim są bez maski iluzji mężczyźni, którzy przychodzą do jej życia. I odkryła ze zdziwieniem, że tak naprawdę są to samouwielbiający się, ale biedni, często gołodupcy, mami synki. Dlaczego? No, schemat stary jak świat. Jest to mechanizm, w którym odkryła, że żeby zdobyć uwagę mężczyzny, po prostu musi na to zapracować. A jak zapracować? Korzystając ze swojej własnej magii, odczaruje jego świat. To jest stary, bardzo prosty, prymitywny mechanizm wynikający z tego, gdzie na miłość trzeba sobie zasłużyć i zapracować. Więc tacy mężczyźni, którzy noszą maskę iluzji swojej własnej wspaniałości, a de facto pod spodem będąc tym, kim są, biedą emocjonalną, brakiem szacunku do kobiecości, brakiem zrozumienia energii męskiej i żeńskiej, Tacy mężczyźni będą szukali kobiet, które uważają, że trzeba zapracować. Bo to jest wygodne. Bo one nie będą patrzyły na fakty, czyli na to, kim jest ten człowiek pod maską, tylko będą pracowały z maską, starając się ją zmienić, upiększyć, poprzez to, że będą próbowały człowieka spod maski dociągnąć do warstwy zewnętrznej, do tej maski, tej wspaniałości w ten sposób, od, żeby wypchnąć jego wnętrze, jego potencjał. Będą pracowały z jego potencjałem. Będą próbowały go uczynić prawdziwym, bo to, co jest pod maską, nie jest prawdziwe. Maska jest prawdziwa. To jest ta iluzja diabelska. To jest ta iluzja diabelska. Ona tutaj pokazuje się, że uświęcała swoje istnienie poprzez to, że nie czuła, że jej istnienie jest święte samo w sobie, że jej istnienie jest świętym Graalem samo w sobie. Więc próbowała uświęcić to poprzez to, że uczyniła nawet najbardziej przyziemny problem, problem sakramentem. Problemy tego człowieka, problemy tego mężczyzny, czy tych mężczyzn, którzy przychodzili do jej życia, ona uczyniła świętym sakramentem swoją misją ratowania i zbawiania, poprawiania jakości życia na ziemi. Oczywiście może to być w wyniku tego, na co się napatrzyła, jeżeli chodzi o kobiety w jej rodzie, żeby ulżyć, żeby uratować, odmienić, odczarować. I co tu się dzieje dalej, jeżeli chodzi o jej postanowienie, jeżeli chodzi o jej zamiary co do tej całej sytuacji? Jej zamiar jest taki, że wycofała się kilka kroków wstecz i zaczęła patrzeć na ten cały cyrk, który jest przed nią. Zaczęła obserwować to, co się dzieje. Zaczęła obserwować to, co się dzieje, gdzie kobiety walczą, szarpią się o mężczyzn, przepychają w trójkątach, udowadniają, która będzie lepsza, która będzie silniejsza, która będzie piękniejsza, która będzie lepiej o niego dbała. Uwaga, ona już widzi, że to jest dbanie o darmozjadów. Ona już widzi, że to jest szarpanie się o gołodupców. I tylko tam odbywa się ta szarpanina. Tylko tam odbywa się ten cyrk. Gdzie? W energiach iluzji diabelskiej.
Czyli tam, gdzie gołodupcy, osoby niedojrzałe emocjonalnie, osoby, które nie to, że są niedojrzałe emocjonalnie, to są osoby, które nie chcą być w innym miejscu niż są i chcą ściągnąć do swojego poziomu kobietę, żeby ona w tym miejscu, w którym oni są, była z nimi. Dlaczego? Bo w tym miejscu, w którym oni są, kobieta służy. Usługuje. A ona, obserwując tą drakę, ten cyrk, widzi, jak kobiety walczą między sobą o to, która będzie lepszą służącą, która lepiej o niego zadba, przy której będzie miał lepiej. I co ona postanowiła zrobić w tej sytuacji? I ona postanowiła spojrzeć na tą całą sytuację z dystansem. Tym razem nie uciekać przed tą sytuacją, absolutnie nie uciekać, tylko stanąć i spojrzeć na nią otwartymi, przytomnymi oczami, z otwartym sercem. Zgodziła się na to, żeby poczuć swój własny ból od patrzenia na swoją własną głupotę, którą praktykowała, uświęcając i tworząc z niej sakrament zbawienia, na swój własny krzyż, który dźwigała. Postanowiła spojrzeć na to i patrzeć tak długo, aż wyciągnie właściwe wnioski, aż dostatecznie zbrzydzi sobie tą sytuację, aż poczuje w środku, w sobie, w brzuchu święty gniew, który jest początkiem, iskrą do tego, żeby podjąć ostateczną decyzję bez możliwości cofnięcia się, a decyzja brzmi dość. Zostawia i porzuca biednego, biednego, cudownego, jedynego w swoim rodzaju mężczyznę, bez którego myślała, że nie jest w stanie żyć, funkcjonować i oddychać i że jeżeli by go zostawiła, to nigdy już więcej w życiu nie zakocha się w ten sam sposób. Zostawiła tą iluzję, którą przywdziała, a która ją więziła w niekończącym się tańcu udowadniania, która będzie lepsza. Mamo, jesteś niedobra dla taty, ja będę lepsza.
I co się dzieje? Kiedy zapadła w niej ta ostateczna decyzja, ze zdziwieniem stwierdziła, jak puściły wszelkie sznury, wszelkie przywiązania, ból do gołe, ból patrzenia na to, co robiła, dlaczego to robiła i jak bardzo marnowała siebie i swoje życie, ból tego wszystkiego był ostry i przeszywający. I bardzo dobrze. Dlaczego? Dał jej początek do nowego. Do innego. Do jakiego? Sama nie wiedziała, bo innego nie zna. Ale stwierdziła, że to ją i tak przed niczym nie zatrzyma, bo skoro przeszła to wszystko, co przeszła, to cóż jej zostaje? Nic, cóż jej w ogóle, cóż jej może zostać, jak tylko pójść i poznać miłość? Wsiadła do pociągu i pojechała. I? I go spotyka. I jest. To inne. Tyle o niej. Tyle o niej. Co się dzieje u niego? Sprawdzamy, co się dzieje u niego. Co się dzieje u niego? Co u niego słychać? On ciekawe też rzeczy załapał tu. To jest duża rzecz, no, z którą bardzo wielu mężczyzn się boryka w, w dzisiejszych czasach, ponieważ bardzo wielu mężczyzn ma tą funkcję w sobie bardzo silną opiekuna żeńskiego i zdarza się, że pomimo tej potrzeby, która jest naturalna dla męskiego, tak bardzo się zatracają też w imię zasługiwania, też w imię starania się, bo to jest mechanizm, który tu bez względu na płeć działa, czy tam ojciec, matka, to, to w ogóle nie, jakby nie chodzi o babranie się w przyszłości, tylko chodzi o świadomość tego, że, że to rzeczywiście gdzieś tam może, może sobie jak sprężynka nakręcać tryby w podświadomości. Więc tak, nie grzebiemy, a mamy świadomość i demontujemy sprężynę, żeby się nie retraumatyzować ponownie. Natomiast co tu się dzieje? On sobie uświadamia, że on też ma swoją własną, unikalną, spersonalizowaną ścieżkę na to życie, swój własny plan nauki w ziemskiej szkole i że relacja z kobietą relacją z kobietą, ale on też ma swój własny plan nauki i ma prawo nim podążać. I to nie wyklucza obecności kobiety w jego życiu, to tylko mówi o tym, że w zależności od tego, jaki jest jego plan i jaka jest jego ścieżka, potrzebuje dobrać sobie odpowiednią kobietę, z którą razem będą sobie mogli być dla własnych przyjemności, Ale jednocześnie, żeby to była obecność, która będzie wspierała go w jego własnej ścieżce indywidualnej. Bo nie każdy mężczyzna na ziemi ma za naukę nauczyć się opieki i tros- roztaczać troską, troskę nad kobietą, czy też potomstwem, dziećmi. To nie jest plan dla każdego mężczyzny. Są, jesteśmy naprawdę różni. Mamy różne plany. I pomimo różnych planów nie wyklucza to partnerstwa, ale jest tylko informacją do tego, żeby dobrać sobie odpowiednią osobę do własnej ścieżki. Żeby móc się rozwijać, robić swoje, a jednocześnie cieszyć się relacją i partnerstwem, jeżeli tego potrzebuje ktoś. I on tutaj uświadomił sobie, że może być w takim, jego ścieżka wymaga tego, że on czasami może pojawiać się i znikać. I że kobieta, która jest dla niego odpowiednia, to jest kobieta, która jest, która jest stabilna, ma swoje życie, ma swoją własną ścieżkę, ma też swoje życie, też się rozwija, ma swoje pasje, tak, że kiedy jego z jakiegoś powodu przez jakiś czas nie będzie, to żeby nie był to dla niej dramat. Nie może pozwolić sobie na kobietę, która jest jak bluszcz oplatająca, która bez jego obecności świruje. Albo zawala jej się calusieńki świat, łącznie z poczuciem wartości, kiedy jego przy niej nie ma. Albo popada w obsesję lub w obłęd, kiedy jego przy niej nie ma. I on sobie uświadomił, że dla niego to jest zdrowy balans i że do tej pory wybierał nieodpowiednie kobiety, ponieważ wybierał kobiety, o które należało się bardzo, należało się bardzo mocno troszczyć, ponieważ jeżeli nie dostawały troski, uwagi i atencji od mężczyzny, ich świat się rozpadał na kawałki. Nie umiały same funkcjonować. Były niezdolne do samodzielnego funkcjonowania. I że to go czyniło, jego ego czyniło jakimś takim obrońcą, zbawcą, wybawicielem, bohaterem, Bóg wie czym, ale to nie jest jego ścieżka. Nie o to mu chodzi. I nie tak chce żyć i nie tak chce funkcjonować. Nie chce poświęcać swojego życia dla kobiety po to, żeby ona dzięki jego poświęceniu czuła się dobrze. Nie żeby jakoś super, bo gdyby się czuła super, to jeszcze nie daj Boże, by ją puścił, więc ona nie może się czuć super, ona musi się czuć co najwyżej tylko dobrze w momencie, kiedy dostaje sto procent uwagi i atencji. I on załapał, że takich kobiet musi się strzec i omijać je szerokim łukiem, ponieważ nie może realizować swojego własnego planu rozwoju.
Już jestem, krótka przerwa na pocztę. Mm. Uświadomił sobie, że potrzebuje kobietę, która rozumie indywidualizm i uświadomił sobie, że potrzebuje kobietę, która zrozumie jego indywidualną ścieżkę i wyzwania i wymagania, które przed nim stoją, żeby mógł robić to, co kocha, to, co potrzebuje. I właśnie to, to tutaj też przychodzi tak, takimi dużymi literami, zrozumienie, a jednocześnie zaufanie do tego, co ich łączy lub co może ich połączyć. Do tej pory było też tak w jego przypadku, że niezwykle go fascynowało, fascynowała go ta opieka nad słabszą, bezbronną, taką w energiach księżniczki kobietę, kobietą, ponieważ wyzwalało w nim podniecenie. Przez to, że ta opieka nad tą słabą kobietą była dla niego taka, jak, jakby, jakby to powiedzieć, to, co dla niej robił i jej reakcja na to, po to, żeby to się nigdy nie kończyło, budowało i karmiło jego przepotężne ego. Że jest kimś wspaniałym, nie wiadomo jakim. I to też się okazało mieć bardzo kruche nogi, ponieważ w momencie, kiedy, dajmy na to, zniknęła na jakiś czas, okazało się, że on nie czuł swojej wartości, bo nie miał się kim opiekować. Nie było dram, drak i nie ma kim się opiekować. I raptem okazywało się, że czuł się bezwartościowy. I kiedy zaczął szukać swoją własną, swoje własne poczucie wartości, swoją własną pewność siebie, to odkrył, że jest ona w jego indywidualnej ścieżce, a nie w kobiecie, która mu towarzyszy. I co to oznacza i co to spowodowało w przypadku tych dwojga? Że postanowił zrobić to jeszcze raz. To znaczy, przez jakiś czas skupił się na tym, co jest mu potrzebne do życia, jak to sobie dostarczyć i zaczął to robić. Prawdopodobnie tu wchodzi w grę jakaś podróż. Być może odbył jakąś podróż, w której spotkał się z, włas- z własnymi ograniczeniami, z własnymi sufitami. I co w związku z tym dalej? Nie do końca tu się pokazuje w kartach, co dalej, ale jedno, jedno jest pewne w tym układzie, że zrozumiał, że Praca, stabilność finansowa jest dla niego niezwykle ważna i potrzebuje u swego boku kobietę, która również będzie kochała te jakości. Dlaczego? Ponieważ ona będzie wtedy rozumiała, że te jakości, aby je osiągnąć, wymagają pewnych rzeczy z jej strony i z jego strony. Że wszystko, co, na co się decydujemy, ma swoje jakby skutki i konsekwencje. I że to jest naturalne, to jest normalne i to jest okej. Ponieważ kobieta, słaba kobieta, która wymaga atencji, uwagi, ochrony, opieki, ona nie daje wolności i przestrzeni na to, żeby móc się zająć innymi rzeczami w życiu. W związku z tym bardzo go to zubożało, U, u, zubożywało. W sensie takim czyniło go ubogim. O, czyniło go ubogim. I że ona tego, i że on tego dłużej nie chce i on dłużej tego nie będzie znosił. Dlaczego? Nie ma powodu, dla którego musi to dalej robić, bo stoi to w sprzeczności z jego drogą. Kiedy się tym zajmuje, kiedy zajmuje się słabymi kobietami, które karmią jego ego w zamian, robi się słaby, pusty i nie ma radości. Postanowił to zmienić. I również spotkał się ze swoim bólem, swoim sufitem, żeby to zmienić i wybrać stabilność i miłość, a nie misję. Dobra, energia między nimi. Energia między nimi jest taka, że oboje stanęli do tych wzorców rodzinnych, które powodowały, że patrzyli w zupełnie niewłaściwe sobie strony. Patrzyli na ludzi, którzy nie mieli nic wspólnego tak naprawdę z ich rozwojem, z ich potrzebami, czy z tym, co jest im potrzebne w ich, w ich ścieżkach, czy w ich jakościach, czy w ich potrzebach, tu, tu różnie jest. Stanęli do tego bólu, zobaczyli go i energia tu dalej jest ta podtrzymywana, która też się pokazała, pokazywała w ostatnich, w ostatnich czytaniach, że czas na to, żeby sobie porozmawiali tak od serca do serca. Bez masek. Że ona nareszcie będzie mogła być tą, kim jest i opowiedzieć bez masek do mężczyzny, który również nie ma maski, nie udaje, jest spontaniczny w swoich reakcjach, a nie strategiczny i przemyślany, aby uzyskać określony efekt w jej zachowaniu.
I że oni nareszcie mają ochotę ze sobą porozmawiać. Dlaczego? Już wiedzą jak, o czym, o co się zapytać, co sprawdzić poprzez pytanie i rozmowę, żeby móc ocenić, czy będzie im ze sobą po prostu zwyczajnie dobrze. A nawet bardzo dobrze. Co w przypadku troszczenia się o słabą było niemożliwe, co w przypadku grania z zamaskowanym również było niemożliwe, aby było bardzo dobrze, bo gdyby było bardzo dobrze, w przypadku współpracy z zamaskowanym mężczyzną jest zbyt duże ryzyko, że ona zachciałaby więcej, więc zamaskowany nie może na to pozwolić, żeby poczuła się bardzo dobrze. Może się poczuć co najwyżej dobrze. Energia diabła. Rozpracowana. Co jest między nimi? Między nimi jest przepiękna energia, która mówi o tym, że boska obfitość to jest właściwy im stan dla nich obojga. Urodzili się po to, aby dostosować się do woli miłości i służyć czemuś więcej niż ego. Nauczyli się być obfitością, a nie gonić za nią. Taka jest energia dzisiaj w czytaniu między nimi. A od razu czuć, że <laughs> czas skorpioniczny się kończy, czas przejść do energii strzelcowej, cieszyć się życiem, radością i, i czym tylko, co jest słoneczne. Także tak. Dziękuję Ci bardzo za to czytanie. Przyjemnie było być w tych energiach. I do zobaczenia.